Dzień dobry, witam wszystkich bardzo gorąco. Dzisiaj chcę porozmawiać chwilę o iluzji. Iluzji życia, iluzji tego świata, iluzji, jaką sobie stwarzamy, żyjąc dniem codziennym, nie dostrzegając jego zalet, jego prawdziwości. Skąd iluzja? Przecież każdemu się wydaje, że ten świat jest taki prawdziwy, taki realny, taki stworzony do życia. Tak, on jest stworzony do życia. Do tego, abyś czuł się w nim dobrze, abyś odbierał wszystko jak należy. Ktoś nad tym czuwa. Skąd to wiadomo? Zobacz. Wszystko jest przedstawiane tak, abyś ty się czuł dobrze. Wiele razy zapewne już odczułeś, że poprzez media, poprzez wszelkie informacje, które do ciebie docierają, postrzegasz świat i życie takimi, jakimi ktoś chce, abyś postrzegał. Twój umysł pracuje i odrzuca pewną perspektywę, nie chce odczuwać i nie chce widzieć wielu aspektów życia, które ciebie nie dotyczą. Ciebie interesuje tylko twoja strona życia. I to jest słuszne, dlatego że chcesz mieć się dobrze. Chcesz żyć wytwornie i wspaniale, beztrosko. Chcesz spotykać ludzi, z którymi spędzisz to życie w obfitości i doskonale. Ale czasami jest inaczej. Czasami jesteś poza zasięgiem tego dobrobytu i tej obfitości i tego, co sobie wymarzysz. Nie możesz przejść przez tą zasłonę, bo po drodze wiele się wydarza czegoś, czego nie zawsze chcesz, aby było twoje. I teraz odpowiedz sobie na pytanie, co jest iluzją? Czy to twoje życie, czy to, co tobie ktoś przedstawia? Co jest prawdziwym twoim życiem? To, jak żyjesz, czy to, jak chciałbyś żyć? A może to, co po drodze się zdarza, zmienia twoje życie Czasem masz perspektywy na przyszłość, trzymasz się tego kurczowo, chcesz dotrzeć do swojego celu i chcesz być kimś lub być w jakiejś sytuacji, być z pewnymi ludźmi, których sobie wymarzasz lub sobie wyobrażasz, że będziesz z tymi ludźmi w takim otoczeniu, w takiej pracy i tak wszystko chciałbyś mieć według swojej wyobraźni, zgodnie z wyobrażeniem swego umysłu. Ale nie zawsze tak się wydarza. Czasem małe zdarzenie, którego wolałbyś uniknąć, może spowodować sytuację, że zmienia się twoja linia życia. Możesz spotkać kogoś, może to być nauczyciel, wychowawca, wykładowca gdzieś w szkole średniej, czy też w podstawówce lub na studiach. I on cię nie dopuści na przykład do jakiegoś egzaminu i wtedy już masz zamkniętą drogę, tą, którą miałeś w swoim wyobrażeniu, że dojdziesz do celu i będziesz na przykład dziennikarzem lub jakimś wykładowcą na uniwersytecie lub naukowcem. I wtedy twoja droga się zmienia. Zaczynasz szukać innych ścieżek życia. Więc co jest prawdziwe? Co powoduje, że życie staje się prawdziwe, a co powoduje, że jest iluzją? Iluzja to także wyobrażenia. Oglądasz świat w telewizji, w internecie lub życie innych ludzi śledzisz. I to jest też iluzja, bo to jest ich życie lub oni przedstawiają to życie tak, jak chciałbyś zobaczyć, jak ono powinno wyglądać. A ty gdzie jesteś? Siedzisz potem w fotelu, rozmyślasz nad wszystkim i coś ci się nie zgadza, bo wewnątrz siebie, z głębi swej duszy czujesz, że to właśnie jest innych życie, że to jest takie wyobrażenie i to są wielkie marzenia, że chciałbyś też tak żyć lub mieć w posiadaniu pewne przedmioty, rzeczy i przez to zmienić swoje życie. To wszystko iluzja. Odczuj siebie ze swego wnętrza, od, ze swej głębokości, od strony swego serca. Poczuj prawdziwość życia. Wyjdź z tej iluzji. Zobacz świat prawdziwym, takim, jakim jest na co dzień dla ciebie.
Gdy z tej perspektywy będziesz odbierać życie, gdy z tej perspektywy, ze z głębi swego wnętrza odczujesz, co dobre, co prawdziwe, wyjdziesz już z iluzji i będziesz żyć swoim prawdziwym życiem. Ono będzie dla ciebie dobre. Ty nie patrz, że ktoś tam jest kierownikiem w jakiejś firmie, że ktoś jest wykładowcą na jakiejś uczelni, ktoś laborantem, ktoś lekarzem lub spełnia inne swoje marzenia lub powołanie. Ty bądź sobą, odkryj siebie. Nie patrz na ten iluzoryczny świat czy wszechświat. Bądź sobą z głębi swego serca, z głębi swej duszy. Słuchaj, słuchaj, co ona do ciebie mówi. Ona co dzień się odzywa do ciebie. Ona chce twojej prawdziwości, ona chce twojego prawdziwego życia. Chce, aby wszystko było dla ciebie dobrze. Tak ułożone i skonstruowane, że ty spełnisz się w tym życiu. Ty nie potrzebujesz być kimś bardzo sławnym, czy lekarzem, czy dyrektorem, menadżerem. Może ty właśnie potrzebujesz być zwykłym pracownikiem, takim, który ma rodzinę, czy takim, który jest samotny, ale dobrze mu z tą samotnością, bo spełnia inne marzenia. Może maluje obrazy, może coś konstruuje. A może po prostu lubi ktoś gotować i pyszne dania serwuje. To będzie twoje prawdziwe życie, jeżeli to będziesz robić i spełniać od serca, z głębi serca. Posłuchasz szeptu duszy, bo ona wciąż do ciebie mówi. Odsuń się od tej iluzji. Nie słuchaj, co mówią politycy, dziennikarze, prawnicy. Oni przedstawiają ci świat według pewnych punktów. Taki ma być, jakim oni chcą go widzieć lub się nauczyli, że ma tak wyglądać. Możesz posłuchać oczywiście. Nikt ci tego nie zabroni, ale nie wierz we wszystko, bo właśnie z głębi duszy czasem czujesz, że coś się nie zgadza, że ten głos, który cię przekonuje z zewnątrz, nie zgadza się z twoim głosem z wewnątrz ciebie.
Nie słuchaj wszystkiego. Słuchaj siebie z głębi serca, z głębi duszy. Wtedy będziesz żyć swoim prawdziwym życiem. I pomimo, że za oknem ten świat nie zawsze jest doskonały, ty się w nim odnajdziesz. Czy będziesz młodszy, czy stary. Będziesz żył w zgodzie z przyrodą, z innymi. A najważniejsze, będziesz żył w zgodzie z sobą, ze swoją duszą, ze swoją jaźnią. Zostaw tą iluzję. Nie zdobywaj czegoś na siłę. Bierzesz jakieś kredyty, kupujesz, bo szpanujesz, pokazujesz się innym. Po co? Może nie potrzebujesz tego, bo potem tego żałujesz. Siedzisz sam w domu i rozpaczasz, co ja teraz zrobię. Wciąż pracować na to, by spłacać. Nie mam już innych szans i możliwości, tylko w kółko praca i praca. I brakuje ci wtedy słuchania swojej duszy, tego czasu, tej ciszy, bo w głowie, w umyśle masz chaos. Wciąż myślisz, myślisz, jak zarobić więcej, bo wciąż musisz bankom oddawać. Wiem, że wielu ludzi już o tym mówiło, ale może to potrzebne, aby jeszcze raz to usłyszeć. Zatrzymaj się czasami, rozejrzyj się wkoło, spójrz, że ten świat to jedna wielka iluzja, a twoje życie jest tutaj, w głębi serca, w głębi duszy. To twoje odczuwanie, to twoje prawdziwe życie. Dziękuję ślicznie. Gosia Król.